Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Małgorzata Nyćkowiak i od tego miesiąca będę prowadziła dla Was, jak również dla osób niewidzących, informator Stowarzyszenia w wersji audio-wideo. Mam nadzieję, że nasza nowa propozycja spotka się z Państwa aprobatą. Z niezwykłą przyjemnością mamy zaszczyt poinformować, że wydane przez nas czasopismo Postpenit uzyskało bardzo dobre rekomendacje Rzecznika Praw Obywatelskich, który uznał wydany dwumiesięcznik za pomocny w socjalizacji sprawców przestępstw. Stowarzyszenie zmieniło również logo, ale to nie wszystko. Zmienia się cały jego brand. Już wkrótce zobaczycie nową szatę graficzną stron i materiałów promocyjnych. Stowarzyszenie zachęca także do korzystania ze wsparcia i pomocy dla rodzin osób pozbawionych wolności i osadzonych, udzielanych w ramach programu Interwencja i wsparcie w prawidłowym powrocie do społeczeństwa osób skazanych. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w zakładce Program. Przypominam również, że od marca bieżącego roku działa bezpłatna infolinia TeleWsparcie. To wszystko w naszym informatorze na dziś. Do zobaczenia. Małgorzata Nyćkowiak.